Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie oglądamy i komentujemy różne zabawne programy rozrywkowe bądź paradokumentalne. I w dzisiejszym filmie oglądamy specjalny odcinek programu paradokumentalnego Nieprawdopodobne, a jednak. A dlaczego specjalny? Bo jest to dosłownie ostatni odcinek. W dzisiejszym filmie oglądamy ostatni odcinek, którego jeszcze nie skomentowaliśmy, z paradokumentu Nieprawdopodobne, a jednak. Łezka się wokół kręci, więc nawet nie próbujcie dawać łapki w górę, więc nawet nie próbujcie dawać łapki w dół pod tym filmem, bo was znajdę i pobiję. Docencie to, że zamykamy jakiś, nie wiem, rozdział w naszym życiu, w którym oglądaliśmy Nieprawdopodobne, a jednak na kanale Lakarnum. Już tego nigdy więcej nie będzie. Wow, skoro to jest ostatni odcinek Nieprawdopodobne, a jednak, to lepiej wesprę Pawełka i wyślę mu trochę pieniędzy. O, proszę, to jest perfekcyjny widz. Błagam, bądźcie jak on. O czym to ja? Paradokumenty, dobra. Łapka w górę i subskrypcja. I oglądajmy. Zapraszam!
Witam, nazywam się Józef Solny.
Witam, Józefie Solny, Paweł Rosa, bardzo mi miło. Naprawdę, to jest ultra zabawne, że część widzów naprawdę nadal sądzi, że mam na imię Paweł Rosa.
Mieszkam w Legnicy. Historia, która mi się przydarzyła, wydaje się być nieprawdopodobna, a jednak.
Powiedział to, powiedział to. Po raz ostatni to powiedział. <laughs>
Całe życie ciężko pracowałem w zakładzie krawieckim jako księgowy. Kiedy przeszedłem na emeryturę, myślałem, że w końcu sobie odpocznę i pożyję trochę dla siebie. Ale życie na emeryturze.
Turze wcale nie jest takie słodkie, jak sobie wyobrażałem. Po pierwsze, mieszkamy w Polsce, więc prawie nie mam emerytury. Po drugie, zacząłem łowić ryby. No ale sąsiad raz na jakiś czas zajmuje mi moją ulubioną miejscówkę, gdzie łowię ryby, więc się z nim o to biję cały czas. Za to mam cały czas oczy podbite. Kto by pomyślał, że emerytura jest taka ciężka?
Właściciel zakładu, w którym pracowałem, żeby zaoszczędzić, zatrudnia mnie na 1/8 etatu, a resztę dopłaca mi na czarno. Zgadzałem się na to, bo chciałem pracować, a na moje miejsce było pełno chętnych. A gdy wysłali mnie na emeryturę, dowiedziałem się, że moje wynagrodzenie teraz będzie wynosić 305 zł i 12 groszy miesięcznie. Kiedy po przejściu na emeryturę dowiedziałem się, że otrzymałem 305 zł i 12 groszy miesięcznie,
Jezu. Jak to pana w jakikolwiek sposób pocieszy, to niech pan wie, że na przykład ja, moje pokolenie już nie będzie miało emerytury, bo państwa nie będzie stać na to. Marne pocieszenie, ale zawsze jakieś.
to tylko starczyło na opłatę czynszu mieszkaniowego. Natomiast na wyżywienie, na leki już zabrakło. Jestem chory na cukrzycę i muszę otrzymywać insulinę. Jeżeli nie będę otrzymywał insuliny, umrę. A do pracy nikt mnie nie chciał przyjąć, ponieważ za stary byłem i z dnia na dzień coraz gorzej mi się wiodło.
Zaczynam rozumieć, dlaczego ten odcinek zostawiliśmy sobie na koniec. W sensie to ciężko jest nagrać śmieszny filmik o starszym panie, który prawie nie ma emerytury i ma cukrzycę.
For it is I, Captain Diabetes.
Pewnego dnia przeczytałem w gazecie, że zmarł mój kumpel Kazik. Zrobiło mi się smutno, bo to dobry chłop był i do tego mój rówieśnik. Przypomniało mi się, że kiedyś pożyczyłem Kazikowi 10 złotych. No ale on zmarł i miałem marne szanse, żeby odzyskać, a dla mnie się liczył każdy grosz. Mimo wszystko napisałem list do córki Kazika. Poprosiłem o zwrot tych 10 złotych.
Jezus Maria. Proszę pana, chociaż w tym liście pan, nie wiem, wyraził żal, że zmarł jej ojciec? Zrobił pan to, czy od razu pan przeszedł do pieniędzy? <laughs> Boże.
Nadmieniłem, że jestem ubogim emerytem, nie mam pieniędzy na leki i moja sytuacja jest dramatyczna. Nie przypuszczałem, że mi odpowie na list, ale napisałem, bo dla mnie każdy grosz liczy. To tak jak tonący brzytwy by się chwytał. Minęło 6 dni. Córka Kazika nie odpisywała. Podejrzewałem, że mi nie uwierzyła. Żałowałem, że wydałem pieniądze na kopertę i znaczek.
W sumie to jest dobre pytanie. <clears throat> W sumie to jest dobre pytanie. No bo umówmy się, żyjemy w świecie skamerów. Każdy każdego próbuje na hajs. No come on, wyłudzanie pieniędzy na wnuczka, jakieś tam przekręty, tak dalej, tak dalej, tak dalej. To się założę, że jak się publikuje nekrologii w gazetach, to takie osoby, które publikują ten nekrolog, no właśnie przykład córka tego pana Kazimierza, który zmarł, ona pewnie ze 100 listów dostała pod tytułem, że pan Kazimierz był mi winien pieniądze, oddawaj małpo pieniądze. Autentycznie wcale bym się nie zdziwił, że ktoś próbuje żerować na ludzkiej tragedii. Przypominam, istnieje pan magister Jerzy Zięba.
Do wypłaty emerytury pozostawał jeszcze tydzień, a mi zostało tylko 8 złotych. Stałem pod sklepem i liczyłem pieniądze. I naraz podleciał z tyłu jakiś łobuz, wyrwał mi portmonetkę z ręki i zaczął uciekać. Miałem ostatnie 8 złotych na chleb. Zacząłem się wydzierać, żeby odzyskać te pieniądze. Niestety nic nie dało rady, bo podleciał mnie uderzył. Ty, łobuzie, oddaj ty, markaczu, ostatnie pieniądze na chleb.
Dziadek się zapominasz.
Ty, łobuzie, oddaj ty.
Szybko, szybko, szybko. Co, dziadek? Nazwałeś mnie łobuzem? No hola, hola, hola. Może cię okradłem, ale od razu łobuz? Nie, dziadek, wpiernicz teraz będziesz miał.
Chodź.
Dubstep!
Złamał mi wtedy 2 żebra i trafiłem do szpitala. Byłem już 6. dzień w szpitalu, czułem się coraz lepiej. W sumie to ten narkoman oddał mi przysługę. W tym szpitalu nie było tak źle. Było ciepło, karmili 3 razy dziennie, zawsze ktoś się o mnie troszczył.
No, jak rozwiązać problem emerytów w Polsce, którzy nie mają pieniędzy na życie?
Trzeba ich wszystkich po prostu pobić, żeby do szpitala poszli. Więcej, zgłaszam się na ochotnika, mogę rozwiązać problem emerytów w Polsce. Ewentualnie, jak już wypuszczą ze szpitala, to można na przykład kogoś na ulicy pobić, okraść, żeby do więzienia iść na przykład na 2 lata i 2 lata sobie w spokoju żyć w więzieniu, mając posiłki, łóżko, dach nad głową. To też jest jakiś sposób.
Panie Józefie, ma pan ciśnienie jak młody Bóg. 120 na 70.
Boli mnie, z tej strony mnie boli i tu mnie boli, żebra mnie bolą.
Wszystko się świetnie goi. Już jutro możemy pana wypisać.
Co? Jutro?
No tak, już nie musi pan leżeć, panie Józefie.
Wcale nie chciałem wychodzić ze szpitala. Miałem tam łóżeczko, wygodnie było, ciepło. Miałem jedzenie i świetnie się czułem psychicznie. A poza szpitalem czekały na mnie same kłopoty. Dlatego chciałem jak najdłużej zostać w szpitalu.
Panie Józek, coś pan kiepsko kombinujesz z tymi żebrami.
To trzeba troszeczkę pokombinować, no. Ma pan kilka żeber, dopiero 2 pan złamał. Resztę też można połamać, żeby pan dłużej poleżał, tak? No, trzeba kombinować, panie Józek.
Ja nie kombinuję, pani. Ja mam całe siny pobite łobuzy.
Panie Józek, tu trzeba zrobić połyk. Połyk i 2 tygodnie ma pan z głowy.
A co mam połknąć?
Śrubę, coś ostrego. Tak, żeby pan miał operację. A po operacji 2 tygodnie pan se leży.
No, żeby przełyk cały rozerwało. To wcale nie jest zły pomysł. Disclaimer, to jest bardzo zły pomysł, nie róbcie tego, umrzecie. Papa.
Tak, żeby pan miał operację. A po operacji 2 tygodnie pan se leży. 3 razy dziennie jeść pan dostanie. Panie, pielęgniarki eleganckie. Co panu jeszcze trzeba?
Plot twist jest tak, że ten kolega pana Józka, który obok niego leży, on wcale biedny nie jest. Wręcz przeciwnie, on jest bogaty. On po prostu cały czas sobie robi krzywdę, żeby leżeć w tym szpitalu, żeby pielęgniarki obserwować. Czy można go winić?
Chciałem być w szpitalu dłużej, ale nie chciałem zostać w tym szpitalu za wszelką cenę, cenę utraty zdrowia. Nie chciałem połykać żadnych śrubek, żadnych gwoździ, tak jak tam sąsiad mnie namawiał. Wolałem zrezygnować, mimo że było przytulnie i ciepło, wolałem zrezygnować, ale być zdrowy.
Więzienie, więzienie, panie Józku, to też opcja. Boże, to się idealnie składa. Sąsiad musi sobie zrobić krzywdę, żeby móc dalej w szpitalu leżeć. Pan, panie Józku, chce iść do więzienia, no to... Rozumie pan? Proszę pobić sąsiada.
Dziękuję, nie.
Ja już to robię, już jestem na emeryturze 2 lata, panie.
<laughs> Jezu. Znaczy nie, no dobra, żeby nie było, straszna sytuacja, przyznaję, Jezus Maria, tragedia. Ale z drugiej strony, ten pan od 2 lat w szpitalu leży. Za darmo! He's a fucking genius.
No, pan jesteś trochę zahartowany w tych bojach. Ja nie, jeszcze nigdy nie miałem żadnego połyku. I jak słyszę, co pan mówi, takie rzeczy, no to aż mnie ciarki przechodzą.
Panie Józek, ja panu to mówię.
Nie, nie, nie dam się namówić.
Połknie pan i się tu spotkamy jeszcze raz.
Nie.
Jezu.
Miałem wtedy nadzieję.
Okropne.
Kiedy wyszedłem ze szpitala, od razu poszedłem na pocztę, żeby odebrać emeryturę. Jakie było moje zaskoczenie, kiedy po tygodniu od wysłania listu do córki Kazika okazało się, że wysłała mi pieniądze. Dzień dobry, pani kierowniczko.
O, dzień dobry, panie Józefie.
Dzisiaj przyszłem po emeryturkę.
Przyszedł pan, panie... <clears throat> A, nieważne.
Ale dzisiaj dostaje pan 405 zł.
Co, podwyżkę ZUS mi dał? Byłem pewny, że to jest dopłata z urzędu. Może się pomylili i dlatego dołożyli mi to stówę więcej, ponieważ za 305 zł nie szło wyżyć. Byłem święcie przekonany, że to właśnie jest dopłata ze ZUS-u.
Panie Józku, come on, ile pan lat żyje w tym kraju? Pan myśli, że ZUS tak po prostu panu da za darmo stówę dodatkowo? Come on, panie Józku, come on!
Dzisiaj dodatkowo 100 zł przekazem przyszło od pani Bednarek.
Od pani Bednarek.
Tak.
Miałem takiego kolegę, ale on zmarł właśnie, ale ja pisałem o 10 zł. Myślałem, że to jest jakaś pomyłka.
Nie, wszystko się zgadza.
100 zł?
100 zł, proszę bardzo, 405 zł.
Oj, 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 coś się dzieje.
Proszę tutaj mi podpisać, ale jeszcze jest list od tej pani, pani Bednarek.
Proszę, list.
Ach tak, list od pani Bednarek. Zobaczmy, co napisała. Panie Józku, przesyłam panu zamiast 10 zł 100 zł, ale to tylko dlatego, żeby pan mi obiecał, że nie spełni pan groźby i nie pójdzie do grobu mojego ojca i go nie wykopie i nie wyrwie mu złotych zębów. PS. Proszę już nigdy więcej nie pisać. Żegnam. Złota kobieta.
To do widzenia, do najbliższego zobaczenia.
Do widzenia. Do zobaczenia.
Ale dzisiaj pani bosko wygląda, kwitnąco.
O, jak mi miło.
No panie Józku, może i emerytura, ale ja tutaj widzę, że ho, ho, ho.
Od razu poleciałem do sklepu.
Kupiłem zdrapki.
Kupiłem owoce, warzywa, dużo jedzenia. Także stówka się od razu rozleciała, ale byłem zadowolony, że miałem co jeść. Kiedy wróciłem do domu, od razu otworzyłem list od córki Kazika. Jak zacząłem czytać, zrobiło mi się głupio, bo troszkę okłamałem. Napisałem, że pożyczyłem Kazikowi na lek na serce, a tak naprawdę to na fajki.
<laughs>
Córka Kazika dziękowała mi za to, że pożyczyłem jej ojcu pieniądze na lekarstwa.
Jezus Maria, panie Józku, jak ona taka głupia, to może jeszcze więcej kasy da radę wyciągnąć.
List mi napisała strasznie długi. Pełno w nim było wyrazów wdzięczności, ale też i przepraszała za to, że jej ojciec nie uregulował długu. Zrozumiała, w jakiej jestem sytuacji. Przyjaciele mojego ojca są moimi przyjaciółmi. Tak napisała i dodała, że przysyła mi 100 złotych.
O Jezus Maria, dobra. Tam było, że do...
Dała, że przysyła mi 100 złotych.
A jak spojrzałem na ekran, tam była ta szynka na ekranie, że otwiera szynkę i myślałem z jakiegoś powodu, że on powie, że dodaje do tej wiadomości paczkę szynki. <laughs> Muszę się wyspać chyba, Jezu.
Wie, że to niewiele, ale ma nadzieję, że mi to pomoże. Pomogło i to bardzo.
Tak to właśnie jest, jak się binge-watchuje całe seriale na HBO Go.
Potem już mój umysł w ogóle w ciągu dnia nie pracuje. By the way, na HBO Go jest taki bardzo fajny serial, nazywa się Co robimy w ukryciu. To jest bardzo fajny serial, polecam wam strasznie, naprawdę super sprawa.
Córka Kazika nigdy na oczy mnie nie widziała. Nie wiedziała nawet, czy jestem kolegą jej ojca. Jeżeli by więcej takich naiwnych się trafiło, to byłby to dobry interes. Postanowiłem zarabiać na pisaniu listów do nieznajomych.
Nie! Panie Józku, what the fuck? Ja już naprawdę sądzę, że lepiej by było, jakby pan wyrywał te złote zęby z ciał.
Postanowiłem zarabiać na pisaniu listów do nieznajomych, których bliscy niedawno zmarli. Prosiłem ich o zwrot fikcyjnego długu. Było mi wstyd, bo nie lubię oszukiwać.
Tutaj się właśnie pojawiła odpowiedź na nasze pytanie o to, czy są skamerzy, którzy wyciągają pieniądze od ludzi za pomocą nekrologów. No, najwyraźniej tak.
Ale co miałem zrobić? Nikt nie chciał mnie legalnie zatrudnić, bo byłem za stary. A musiałem przecież z czegoś żyć. Najpierw czytałem nekrologii, następnie spisywałem z książki telefonicznej adresy i następnie wysyłałem listy do rodzin zmarłych. Pisałem, że był mi winny 10 zł, które pożyczyłem mu, jak znalazł się w trudnej sytuacji. Pomyślałem sobie, że 10 zł to przecież dla nich niewiele, a mi to ratuje życie.
No i tutaj się pojawia żelazna polska logika. Oni mają dużo pieniędzy. Po co im tak dużo pieniędzy? Nie potrzebują tyle pieniędzy. Niech mi trochę oddadzą. Nie chcą oddać? A, sknery! Nawet nie wiecie, ile razy takie teksty gdzieś tam wśród moich znajomych słyszałem. Jezus Maria.
Nie byłem pewny, czy to się uda, ale postanowiłem zaryzykować. Nie miałem nic do stracenia, najwyżej parę znaczków, kopert. Przez cały tydzień chodziłem na pocztę z nadzieją, że mi ktoś prześle pieniądze. A to nic. Myślałem, że i tym razem będzie podobnie. Dzień dobry, pani kierowniczko.
O, dzień dobry, panie Józefie.
No wczoraj nic nie było, przedwczoraj nic nie było, a czy dzisiaj coś jest dla mnie, jakiś przesyłeczka?
No tak. Sprawdzamy listy. O, sporo osób do...
Pana pisze. A wie pan, co do pana piszą? Ja zaraz panu powiem, bo ja te listy sobie otwieram i czytam. Zaraz panu powiem.
Tutaj są trzy, proszę.
Gdy pani Marysia dała mi te listy, aż mi serce za to się mało nie wyskoczyło. Bo kto mógł do mnie napisać, jak nie moi niby wierzyciele? Nie chodziło mi o to, żeby sobie to poduszki poczytać, tylko żeby mi pieniążki wysłali. A może jakiś mały przekazik tam jest, może coś? Nic nie ma?
Na emeryturę pana za wcześnie, to pan wie, ale sprawdzam. O, kilka przekazów jest.
Tak?
Na 1850 zł.
O Boże! To pani mi szczęście przynosi.
No, to
Faktycznie dużo. A po co panu tak dużo pieniędzy? Może pan mi trochę oddać? Tutaj na poczcie pracuję, ciężka praca, mało zarabiam. Niech pan trochę odda. Nie chce pan oddać? Sknera.
Byłem w szoku. 80% ludzi odpowiedziało na moje listy, przysyłając mi w przekazach pocztowych po 50, po 100 zł, mimo że prosiłem tylko o 10 zł. Otrzymywałem także podziękowania w listach. O, proszę, dziękuję.
I tu proszę, to jest 1850 zł.
1800.
O Jezu, żebym go nie...
Zapytam pana, bo jestem ciekawa, czy to jakaś gra?
Ach, proszę panią.
Gra pan w jakieś konkursy?
Wie pani, to jest bardzo proste. Morduję ludzi, a potem wysyłam im rodzinom prośbę o pieniądze. To jest złoty pomysł. Nie zabierajcie proszę mi tego pomysłu. Słuchajcie, moje pokolenie naprawdę nie będzie miało emerytury, tak? Więc ja będę musiał jakoś zarabiać. Nie zabierajcie tego pomysłu, ja go wykorzystam.
No, opatrzność nade mną czuwa, wie pani.
No ja tylko krzyżówki próbuję wysyłać, ale nigdy mi się nic nie dało wygrać.
No wie pani. No, trzeba być wytrwałym, wie pani, w tym, co się robi. No, my, dżentelmeni, nie rozmawiamy o pieniądzach, wie pani. Przy okazji się spotkamy kiedyś, przyjdę jutro, nie pojutrze. No.
No ale widzę, że widzę dużo, dużo listów
No, serdeczne dziękuję, już się spieszę, jestem taki podniecony, że tylko chcę się zaszyć.
i 1850 zł dzisiaj, no to sporo, sporo.
Tak, będzie co liczyć, będzie co liczyć. Wścibska była ta Marysia, ale nie zepsuła mi humoru, ponieważ w tym dniu odniosłem swój pierwszy sukces.
Zarobiłem na cierpieniu ludzi. Sukces!
Wziąłem się do pracy z podwójną energią. Na początku pisałem tylko do rodzin zmarłych z Legnicy, ale potem sięgnąłem dalej.
Jeez.
Zacząłem pisać listy na terenie całego kraju. Po kilku tygodniach zacząłem dostawać po kilkadziesiąt przekazów pieniężnych dziennie.
Pan Józek nie mógł się zadowolić prawie tymi 2000 złotych miesięcznie. Nie, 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 nie. On chciał miliony zarabiać miesięcznie. Miliony! Plus umówmy się, to jest stary odcinek. Te 2000 jeszcze było rzeczywiście coś warte, tak? To było jeszcze przed inflacją. Ile lat ma ten odcinek? 5 lat? To tak, to jeszcze przed inflacją. To wtedy te 2000 złotych jeszcze było coś warte.
Po kilkadziesiąt przekazów pieniężnych dziennie. Później nawet ponad 100.
Jeez! Huh! Pan Józek się nie martwi w ogóle, że urząd skarbowy zainteresuje się tymi gigantycznymi sumami, które przychodzą do niego pocztą? On nie wie o tym, że to urząd skarbowy sprawdza te sumy, tak? Nie, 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 okej, nieważne.
Nikt nie chciał mnie zatrudnić, więc zatrudniłem się sam.
<laughs>
Ustaliłem swój 8-godzinny dzień pracy oraz przerwy na obiad.
W tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Dlatego stworzyłem swój własny nowy zawód – pasożyt.
Brałem sobie wolne, jak Pan Bóg przykazał, a kto mi zabroni? Nawet wypłacałem sobie regularną pensję średnią krajową, a resztę składałem na lokacie. Szybko przestałem być biednym emerytem. Zostałem sam prezesem, skarbnikiem i pracownikiem w jednym.
A z racji tego, że ostatnio wydawało mi się, że mój skarbnik oszukuje mnie na hajs, to go pobiłem! Dlatego mam podbite oko.
Chodziłem codziennie na pocztę, zanosiłem nowe listy i pobierałem pieniądze. Zainwestowałem nawet w elegancki garnitur i teczkę. Prezes nie może przecież wyglądać jak łajza.
No tak, prezes nie może wyglądać jak łajza. Ja też mam swoją firmę, by the way. Ała.
Proszę uprzejmie, żeby dotarły do adresata.
Dobrze, na pewno.
No.
Muszę panu powiedzieć, że odgadłam pana tajemnicę.
Moje? W jaki sposób?
Tak.
Nie chce się pan przyznać, ale chyba pan gra w piramidę.
Żadne piramidy. Jakie piramidy, proszę pani? Piramidy to w Egipcie.
No właśnie słyszałam, że jak się gra w piramidę, to się wygrywa duże pieniądze. Ja bym też tak chciała.
Nic o tym nie wiadomo mi.
Ale wow, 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 piramidki finansowe są w Polsce nielegalne, nie wolno tego robić. Z drugiej strony pan Józek okrada ludzi i korzysta z ich cierpienia. W sumie nie wiem, co jest gorsze.
Po prostu są listy, które wysyłam. Ludzie są mi troszeczkę winni pieniążków i ponaglam troszeczkę delikatnie.
Pan mówi o dłużnikach?
Tak.
Tak?
No. Tak.
Ale z pana żartowniś.
Aj, proszę pani.
Może coś jeszcze od pana wyciągnę?
No, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jakieś tajemnice?
Ja się pani umówi ze mną na kawkę i będzie dobrze.
Ho, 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 ho.
A może mafia? Może jakiś szef mafii?
Jaka mafia, proszę pani, czy pani widzi?
I sekatorem palce się obcina?
Taki człowiek jak ja, mafia. Tu w Polsce nie ma żadnej mafii, pani w to nie wierzy.
No chciałabym coś od pana wyciągnąć, ale nic się nie da od pana wyciągnąć.
To ja sama się potem dowiem z pana listów.
Coś tam jeszcze może mamy?
No oczywiście, że mamy. Oczywiście, jak już nic pan mi nie chce powiedzieć, no to proszę, daję te pieniążki, 8200 zł.
O, do rychłego zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Miła była ta Marysia. Miałem nadzieję, że umówi się ze mną na kawę, bo nie pozianie.
Miła dość ta Marysia, ale biedna. Nie.
Udowodniłem sobie, że mimo wieku jestem coś wart. Pomyślałem sobie jednak, dobra stary, już wystarczy. Teraz masz nowe wyzwanie, Marysia.
<laughs>
Jestem jednak dokładny, więc nie mogłem przerwać pracy, nie kończąc miesiąca. Postanowiłem, że jutro zamknę ten miesiąc, odbiorę zaległe płatności i wyślę ostatnie listy, które już napisałem.
Co się dzieje?
Zarobiłem dosyć już pieniędzy.
Postanowiłem, że zarobiłem już na żałobie wystarczająco dużo pieniędzy.
Postanowiłem rozpocząć nowe życie.
Teraz zaczną się groźby w tych listach. Na przykład, że znałem sekrety dziadka i że je ujawnię. Jeżeli nie zapłacą. Geniusz! Po co komu jakaś szkoła biznesowa czy studia? Pan Józef naturalnie ma głowę po prostu do interesów.
Następnego dnia wybrałem się na pocztę wysłać ostatnich kilka listów i odebrać przekazy pieniężne. Pomyślałem, że przy okazji zapytam panią Marysię, co z tą naszą kawą. Może kobieta czeka na mój ruch. To taka pani jakaś podenerwowana, spocona. Co się pani, grypka czy co?
Wydaje się panu.
Wydaje się? Wie pani co?
Mhm.
My musimy pójść po pracy na kawkę, odprężyć się, zrelaksować się. Uznałem, że to odpowiedni moment, żeby zaprosić Marysię na randkę. Bardzo proszę.
Przepraszam bardzo.
Tak, słucham.
Pan Józef Solny?
Tak, jestem.
Policja.
Policja.
Policja?
Tak, jest pan aresztowany za wielokrotne oszustwa i wyłudzenia.
Do mnie?
Ręce.
To tak dokumenty moje, proszę.
Wyjaśnimy na komisariacie, spokojnie.
Dobra, teczkę brać. Zgarnęli mnie na jej oczach. Co za wstyd. Myślałem, że się zapadnę pod ziemię.
Pan Józek wcale się nie przejmuje tym, że go właśnie policja zamyka za wyłudzenia. On się przejmuje tylko i wyłącznie tym, że pani z poczty to widziała. Chwila! Józkowi o to przecież od początku chodziło. On chciał pójść do więzienia, bo tam ma jedzenie i dach nad głową. On jest naprawdę geniuszem.
Po 3 miesiącach odbyła się moja rozprawa w sądzie. Wszystko szczerze wyznałem, jak na spowiedzi. Wytłumaczyłem, że państwo nie chciało mi dać roboty, nie miałem z czego żyć, no to sobie sam robotę znalazłem. Może niezbyt legalną, ale staram się pracować uczciwie. Przedstawiłem sądowi całą dokumentację swojej działalności, łącznie z pensją, którą wynosiła 1800 zł oraz wszelkiego rodzaju wydatki, takie jak długopisy, zeszyty, koperty, znaczki. Powiedziałem w sądzie, że resztę pieniędzy, które zarobiłem, chcę przekazać na szczytny cel. Sędzia był zaskoczony, kiedy przedstawiłem mu akt notarialny sprzed pół roku, w którym wszystkie zarobione pieniądze zapisałem zawczasu na dom starców. A kiedy usłyszał, jaka to suma, to aż się za głowę złapał.
Fajnie, panie Józku, fajnie, że nie swoje pieniądze, ukradzione pieniądze, co więcej, przekazał pan na jakiś tam cel. Fajnie, ale jednocześnie...
Zarobiłem 1 300 000 złotych.
Panie Józefie, dlaczego pan nie wyjechał gdzieś za granicę? Za to 1 300 000 złotych mógłby pan spokojnie gdzieś wyjechać, dożyć spokoju późnej starości i popijać drinki, leżąc pod palmą.
Teraz mi pan to mówisz!
Jestem Polakiem, jestem patriotą, lubię ludziom pomagać.
Panie Józku! To nie były pana pieniądze, pan nie pomógł wcale! To tak nie działa!
Mam trochę odłożone w skarpetce. <laughs> No.
Panie Józefie, powiem panu, że takiej sprawy to jeszcze w życiu nie miałem. Ale powodzenia życzę.
Dziękuję serdecznie. Nie zostałem skazany na więzienie, lecz otrzymałem wyrok 2 lata w zawieszeniu. Byłem wolnym człowiekiem i moim marzeniem było teraz spotkanie się z Marysią. Następnego dnia po rozprawie spotkałem się z Marysią w kawiarni. Przyznała mi się, że to ona na mnie doniosła. Potem było jej strasznie głupio. Kiedy dowiedziała się, na jaki cel przekazałem te pieniądze, bardzo mnie przepraszała.
I on teraz się z Marysią spotkał w restauracji, żeby ją uwieść i żeby przekonać ją, żeby dołączyła do niego i żeby razem wyłudzali pieniądze. On będzie pisał listy, wyłudzał pieniądze od cierpiących ludzi po stracie bliskiego. Ona będzie te pieniądze jakby zgarniała z poczty i nie będzie po prostu odnotowywać tam w systemie, że te pieniądze w ogóle były. System oszukany! A jak nas złapią, to 1/10 tych pieniędzy przekażemy na cele charytatywne. Nie wiem, o, dom dziecka, tam jakiś jest, to niech będzie. I sąd nam nic nie zrobi.
Dałem Marysi jasny warunek.
Jeżeli się umówi ze mną na kawę, to jej to wybaczę. Ale nie wierzyłem po prostu, że pani przyjdzie na to spotkanie.
Zastanawiałam się, bo po tym, co zrobiłam, to nie mogłam panu w oczy spojrzeć.
Ach, takie oczy piękne. Wie pani, to ja jestem oszustem i to ja zostałem skazany.
Pieniądze oddawał pan dla potrzebujących.
To nadal nie są jego pieniądze!
Jestem troszeczkę oszustem, wie pani. I to jest taka sytuacja, która mnie dręczy troszkę.
Ach, zostawmy to, panie Józefie.
No wie pan, ja lubię takich trochę takich niegrzecznych. <laughs>
Proszę powiedzieć, dlaczego pan się chciał dzisiaj ze mną spotkać.
Ponieważ pani mi się podoba, chciałem panią lepiej poznać. No i czy mógłbym liczyć na dalsze spotkania?
Na dalsze deklaracje to jeszcze jest czas. Myślę, że wszystko będzie w porządku.
Czyli można mieć nadzieję, prawda?
Można?
To proszę. Zgodziła się. No i znów się umówiliśmy. Potem się oświadczyłem i tak już zostaliśmy mężem i żoną.
No proszę.
Taka to historia, nieprawdopodobna, a jednak.
No panie Józku, nieprawdopodobna, bo się nigdy nie wydarzyła. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Jednocześnie ostatniego odcinka nieprawdopodobne, a jednak. Boże, łezka się w oczach kręci, jest jak smutno, Boże! Dobrze, ostatni odcinek, bo ten program był do dupy. Nie no, tak serio mówiąc, nieprawdopodobne, a jednak był jednym z najgorszych jednak programów paradokumentalnych, jakie oglądaliśmy na tym kanale. Więc dobrze, że zdechł. Jeżeli obejrzeliście ten odcinek do końca, oczywiście napiszcie sekretne hasło, czyli Wataha. <laughs> Napiszcie w komentarzu sekretne hasło pod tytułem
Lakarnum pożera.
Dzięki wielkie za oglądanie, jak zawsze proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia niedługo w następnym odcinku. Czołem.